Hej, cześć i czołem. Witam was w kolejnym materiale, tym razem z Winter Storm Battlefield. Jak widzicie, Winter Storm Battlefield opiera się ogólnie na tym, że macie różne czasy na serwerze. Zasadniczo trzy obręby czasu, w których możecie uczestniczyć w walce. Nagrody za to są za potrójne uczestnictwo oraz za potrójne zwycięstwo. Potrójne zwycięstwo rzecz jasna daje dużo więcej materiałów i nagród. No i co? Matchmaking, let's go. 5 na 5. Gramy giereczki. Tutaj są ogólnie dwa spawny, w których się zaczyna. Będą dwie drużyny po 5 osób. Na środku jest nuklearne silo, czyli taka główna siedziba. Po bokach, po ukosie są farmy Oil Refinery, czyli nasze główne punktowe siedziby. No i po drugim ukosie są wieżyczki, które ostrzeliwują, zadając obrażenia tym pozostałym miejscom. Oprócz tego jeszcze sporadycznie pojawiają się skrzynie z zaopatrzeniem, dające punkty co jakiś okres czasu. Zasadniczo te punkty trzeba przejąć, bo one się przejmują 20 sekund, no ale to zaraz wam pokażę. Dobra. Znalazło nam szansę na grę, dajmy accept. Zobaczymy, czy nas właduje. 9 na 10 ready. Lecimy, lecimy. Czy nas to właduje, czy nie? Niestety ktoś nie przyjął, więc musimy czekać ponownie. Prepare. Dawać. 8 na 10 ready. 9 na 10 ready. W międzyczasie w ogóle możecie sobie zawsze spojrzeć, kogo macie w teamie. Dobra. Mamy level 30, level 29, 24, 30, a przeciwnicy mają... No, przeciwnicy mają niższe levele, więc powinniśmy dać radę. I tak. To przejmowanie tego daje nam punkty, które możecie zobaczyć u góry. Mamy 10 minut. Wygrywa ten, który zdobędzie 30 tysięcy punktów. Wojsko tu się leczy zasadniczo w miarę szybko. Ja rozpoczynam od ataku od razu na bazę wroga, bo czemu by nie? Tak będzie najprościej, żeby się go stąd wyzbyć od razu.
Jeden atak. Widzimy teraz drugą jednostką. I pozbyliśmy się stąd tej osoby. Tutaj nasz sojusznik już atakuje na tą siedzibę. Patrzymy, jak tam na pozostałych silosach. Tutaj możecie sobie zedytować rzecz jasna, które jednostki chcecie mieć na defensywie, a których nie chcecie mieć na defensywie. Osobiście polecam mieć w zasadzie tylko pierwszą włączoną, ewentualnie pierwszą i drugą. Jeżeli chodzi o faktyczne przejmowanie, tu mamy skrzynki, które się zrespiły. Sam silos się otwiera dopiero po 2 minutach walki. Jak na razie widzę, nam słabo to idzie. Więc sobie skoczymy tutaj do Oil Refinery na szybkości. I co? Spróbujemy trzecią jednostką się tu wbić. Zobaczymy, czy ma coś na murze. Czy ma coś na murach? Ma coś na murach. No dobra. Przebijamy się pierwszą w takim razie. Jeżeli pierwszą się... No właśnie, jeżeli wyjdzie pierwszą tą, to wtedy atakujemy wszystkimi pozostałymi, bo miał tylko pierwszą jednostkę na murze. Dobra, spalony. Teraz mi tutaj zaatakował z drugiej strony, więc wyjdziemy znowu drugą jednostką na niego szybko. Tu się odbije. Raz spalony, drugi mi się niestety wróciło mu wojsko, więc nic z tego nie będzie. Co my mamy w środku? Nic tu nie ma w środku. Dobra, to weźmy to, przyjmijmy, żeby nie mieli punktów darmowych. On ma 1000 życia, czyli następny atak go spali, więc możemy jak najbardziej zaatakować. Jego już nie ma. Mamy po robocie, spalony. O, nawet wszystkie trzy jednostki mu spaliłem jednym atakiem. Jakby różnica siły to jest właśnie pokazane. Jeżeli pierwszy skład jest za słaby i nie zatrzyma pierwszego składu, to zasadniczo każdy kolejny pada jak mucha. Dobra. Cofajmy stąd wojsko, bo nam tylko niepotrzebnie umiera. Zobaczmy, co tu się dzieje. Tutaj też widzę jakaś problematyczna sprawa, więc sobie skoczymy tutaj do góry. Mamy już teleport ready. Tepnijmy się obok tego. Nie chcę obok obu się tepać zasadniczo, więc wolę się tepnąć obok pierwszego. Miejmy trzecią jednostkę na przeszpiegi. Ma tam coś na murku, ale i tak się przebijemy. Więc szybko go spalimy. O, wytepał. Zobaczmy, co jest tutaj w środku. Tutaj w środku... Co mamy w środku? O, coś takiego mamy w środku. Czy ma ten kolega coś na murze też?
A ten kolega ma coś na murze. Spróbuję się przebić drugą jednostką, bo wydaje mi się, że nie powinno być aż taka super wytrzymała. Ten środek, o, on myśli, że wyszedłem pierwszym składem. O, tak jak myślałem właśnie. No i teraz się dwa razy odbije w sumie. Ja wyjdę na niego w tym czasie trzecim. O, wycofał. Całkowicie. Chyba skoczyli do środka, co? Tak. Walka się przenosi do środka, do wsparcia. Tutaj nasi walczą na dole. Tutaj cały czas nie umiem tego też przejąć. Będziemy musieli też skoczyć tu do dołu. Dobra, skoczymy w takim razie tu akurat między tych dwóch kolegów. O, tu właśnie już nasz jeden sojusznik też skoczył. W sumie zostańmy na razie. W takim razie anuluję teleport. Zobaczę, jak tu się sprawy mają. O, tutaj wychodzi nas atakiem. Więc muszę wyjść pierwszą jednostką, bo wysłał wszystkie trzy. By mieć pewność, że się na pewno przebije. Dobra, wszystkie trzy przebite. Wyjdę na niego drugą jednostką. Ogólnie zawsze trzeba grać tak, żeby mieć jedną jednostkę na murach, bo to zapewnia nam defensywę, chyba że faktycznie macie takich wrogów, którzy są super silni i wiecie, że nie macie z nimi szans, no to wtedy zasadniczo najlepiej nie mieć żadnej jednostki na murze, bo to zasadniczo tylko tracicie wojsko. Czasem możecie sobie je wyleczyć tutaj, bo ona nie umiera wam w rzeczywistości w bazie, tylko to jest na potrzeby eventu, ale ogólnie nie polecam przyspieszać. Jak już czasami lepiej przegrać po prostu rundę i zagrać kolejną, niż tracić bez potrzeby przyspieszenia, które z pewnością przydadzą się w prawdziwej walce. No i tak się to prezentuje. Ten tryb wygraliśmy, albo i nie, bo przejęli nam środek. Jeszcze w ostatnim tchnieniem chcą nam odebrać punkty. Sobie tepniemy i gościa tu wyrzucimy stąd, żeby nam tu nie bruździł. Czy drugą... Dobra. No i wygrana. No i tak się to prezentuje. Tutaj mamy potem podsumowanie. Kto jak zagrał. Ja dostałem Fearless Warrior, czyli za zabicie największej ilości jednostek wroga. Tak więc to tyle z mojej strony. Dzięki za obecność, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.